Dziewczyny i chłopaki, dziś jedziemy ostro z tematem, który dotyczy każdego z nas, czyli jak nie dać się zalać negatywnością i przejąć kontrolę nad własną głową, nawet kiedy cały świat wokół nas wariuje. Pogadamy też o tym, jak robić cyfrowy detoks, jak ustawiać własne, nowe zasady w socialach i nie pozwolić, aby przede wszystkim dramy rządziły Twoim nastrojem i Twoim życiem. Będzie o takim mentalnym bosowaniu, o reframingu i o tym, jak wycisnąć z radość z takiego nawet najgorszego dnia. Więc gotowi? To lecimy. Ja jestem KEPISIA, to jest kanał Sorry Not Sorry, seria solo i zachęcam Cię serdecznie do subskrypcji tego kanału, aby być na bieżąco z moimi treściami. Okej, więc każdy z nas ma te jazdy w głowie i czasem, wiecie, wychodzicie z, z spotkania, z meetingu i nie możesz przestać myśleć o czymś krępującym, co się wydarzyło. Czasem spotkasz się, wiesz, z przyjaciółką, z przyjacielem i potem katujesz się jakąś dziwną sytuacją albo po prostu wpadasz w spiralę negatywów, które ciągną cię po prostu w dół. Brzmi to znajomo? To dobrze trafiłaś i dobrze trafiłeś. Bo dziś rozkładamy negatywne myśli na czynniki pierwsze yy, i chcę, żebyś był lub była kuloodporna na te wszystkie czarne chmury w głowie, bo prawda jest taka, że negatywne myśli zawsze będą się pojawiać. I nie ma tutaj opcji, żeby je wyjąć lub kompletnie, wiecie, usunąć z życia, ale na pewno możecie sprawić, że nie będą one rządziły Wami. Jaki jest pierwszy krok? To taki, żebyś rozpoznał je i nazwał. Bo my mamy w głowie tysiące myśli każdego dnia, ponad siedemdziesiąt tysięcy lub nawet więcej um, i nie zawsze widzimy te schematy. I cały klucz to jest to, że Ty nie jesteś tymi swoimi myślami. One są tylko takimi gośćmi, którzy, wiecie, przelatują przez Twoją głowę i zaraz ich nie ma. I może być tak, że nakręcają kolejne negatywne myśli. One są takim hasłem, nieprawdą. Są chwilowe i niewieczne. Więc zauważ je, nazwij, ale nie oddawaj im swojej mocy. Po prostu najważniejszym jest aspektem, abyś je obserwował, ale nie utożsamiał się z nimi. W momencie, kiedy one się pojawiają i je rozpoznasz, to one tracą nad tobą władzę. W momencie, kiedy poda- pojawia ci się myśl, jestem beznadziejna i powiesz sobie, że to jest myśl, to jest myśl, to nie jestem ja, to jest myśl w mojej głowie. I im szybciej to nazwiesz, to tym szybciej one się po prostu, wiecie, rozpuszczą i wyraźniej je zobaczysz i szybciej je uwolnisz. Więc negatywne myśli to nie są fakty. Świadomość Twoja jest Twoją bronią. Negatywne myśli to nie jest Twoja rzeczywistość. Świadomość to jest Twoja cała ochrona, a negatywne myśli to nie Ty.
Świadomość to wolność, więc jeśli jesteś na tym kanale i po prostu się edukujesz w tych tematach, to jesteś naprawdę na dobrej drodze do odkrywania i poszerzania swojej świadomości. I od wszystkiego tak naprawdę zaczyna się uważność, bo to, co myślisz, jak reagujesz, mówisz do siebie, gdy na przykład patrzysz w lustro, albo kiedy coś nie idzie po prostu, wiesz, po twojej myśli, ile razy jesteś dla siebie takim największym krytykiem, a dla innych masz same dobre słowa. Ile razy, gdy coś ci nie wyjdzie, jedziesz po sobie najgorzej, a innym po prostu współczujesz i wspierasz. Wiecie, my wszyscy jesteśmy mistrzami w krytykowaniu siebie, a dla innych same pochwały i wsparcie. Serio, ile razy rozjechałaś się w myślach, po prostu w myślach, a komuś innemu biłaś brawo. I to jest czas, żeby się ogarnąć. I zobaczysz, jak często my wkręcamy się w ten schemat, bo zauważenie tego to jest pierwszy krok do totalnego przełomu w Twoim życiu. Powtarzaj za mną. Nie jestem moimi myślami. I Ty też nie jesteś. Te myśli to tylko Twoje chmury, które przelatują, znikają i nie mają żadnej mocy, jeśli Ty im jej nie dasz. I wiesz co? To nie tylko taki coachingowy czy mentoringowy bełkot, to nauka to potwierdza. I to jest w tym wszystkim najważniejsze. Nauka to potwierdza i samo nazwanie emocji uruchamia w mózgu po prostu obszary, które uspokajają cały ten, no po prostu burdel w środku, tak? Więc negatywne myśli to są jak takie wyskakujące reklamy na pornostronie, <laughs> czyli irytujące. Ale możesz je zamknąć jednym kliknięciem. Cały problem pojawia się dopiero wtedy, kiedy zaczynasz w nie wierzyć i klikasz, i klikasz, dając się w nie wciągnąć. Więc wyobraź sobie, że siedzisz przy kompie, a tu nagle cały wysyp tych pop-upów, dopóki nie zaczynasz ich klikać, nie mają nad tobą władzy, prawda? Więc tak samo jest z negatywnymi myślami w twojej głowie. Nie klikaj, nie wchodź w to, nie analizuj, nie rozkręcaj ich, tylko pozwól im przelecieć. Chmura to chmura, chmura to nie tornado. I mam tu dla Ciebie zajebisty challenge. Więc za każdym razem, gdy pojawią Ci się negatywne myśli w głowie, zatrzymaj się i powiedz sobie w głowie: mam negatywną myśl o... i nazwij ją. I to tylko tyle. To już zupełnie wystarczy, żeby ją osłabić, nie dawać jej uwagi, mocy i przestań o sobie gadać, że jesteś negatywna, że masz złą energię. Nie. Po prostu czasem masz negatywną myśl i to tyle.
Nazwij, przejdź dalej i odzyskaj tą kontrolę. To nie jest, nie ja jestem negatywna, tylko mam czasem negatywną myśl. And that's okay. I jeszcze jeden trik. Bardzo działający. Ustaw sobie trzy alarmy. Rano, w południe i wieczorem. Jak zadzwoni, zrób szybki skan głowy. Co ci się tam dzisiaj kręci? Więc zapisz te negatywne schematy, które się non-stop powtarzają i im lepiej je poznasz, tym szybciej je rozbroisz. Bo jak już wiesz, kiedy one cię dopadają, to może zawsze rano to jest, może zawsze przed snem, może przed wejściem do pracy, wejściem do sklepu. Możesz, nie wiem, wejść też na ten drugi level i po prostu zakwestionować je. I nie w tej samej chwili, bo wtedy skup się na tym, co masz robić, ale jak już widzisz schemat i masz czas, żeby się z nimi rozprawić, to wtedy. Więc słuchaj, pamiętaj, że twoje myśli nie są wyrocznią i możesz pytać swoje myśli, bo twoje myśli nie są święte, podważaj je, twoje myśli nie są rzeczywistością, nie łykaj ich bez sprawdzenia. I jeśli masz wątpliwości, to nie zakładaj, tylko sprawdzaj, po prostu sprawdzaj. A jeśli strach cię podgryza, to nie zginaj karku, ok? Tylko patrz mu prosto w oczy. Bo ta cała negatywność to nie kupuj tego bez dowodów. Nie ma czegoś takiego, jestem negatywny, tylko pojawiają ci się negatywne myśli i kwestia tego, czy ty w nie uwierzysz, czy nie. Bo negatywność i cały ten pesymizm, on po prostu żeruje na ślepej wierze. I on rośnie, kiedy, kiedy nie stawiasz mu oporu. Więc wygrywa, kiedy nie kwestionujesz. Więc kop głębiej. Pod strachem znajdziesz zawsze jasność. Pod wątpliwościami przede wszystkim znajdziesz prawdę. A pod tym całym hasłem znajdziesz całą swoją moc. Jedna zakwestionowana myśl to jeden zerwany łańcuch. Jedna zakwestionowana myśl to jeden ciężar mniej. I jedna zakwestionowana myśl to jeden krok bliżej wolności. Więc nie każda myśl, którą masz, jest prawdziwa. Negatywność wręcz kocha udawać rzeczywistość. Serio, jest po prostu w tym mistrzynią. A C B T, czyli tak zwana terapia poznawczo-behawioralna, od lat pokazuje nam, że podważanie tych bzdurnych myśli obniża nam lęk i daje przede wszystkim siłę i sprawczość. Więc zadaj sobie pytanie, czy ta myśl to fakt, czy to jest tylko strach? Bo to naprawdę kluczowe. Więc gdy następnym razem wkręcisz się w całą tą spiralę i Znajdziesz ten moment i zatrzymasz się i zapytasz siebie, jakie ma dowody, jakie ja mam dowody, że to jest prawda, że jestem taka negatywna, że myślę o sobie w ten i tak zwany sposób, że nie dam rady, że to nie dla mnie. Jakie ja mam dowody na to, że to na przykład jest nieprawda? To jest idealny moment, aby pobawić się, wiecie, w adwokata w swoim życiu. Więc po prostu pobaw się w adwokata i naucz się negocjować i argumentować. To jest rewelacyjna umiejętność w całym naszym życiu. Więc naucz się bronić tej całej swojej racji. Więc naucz się bronić tej całej swojej racji. Bo wiesz co, ten cały wewnętrzny prokurator w twojej głowie wygrywa każdą jedną sprawę, jeśli nie postawisz się i nie zaczniesz go grillować. Jeśli myślisz, że ten cały prawnik gra w twojej drużynie, to przegrywasz wszystko. Ale jeśli łapiesz się, że nie jesteś swoimi myślami, to możesz w końcu naprawdę się bronić. Więc nie musisz przyjmować każdej myśli bez dowodów, możesz po prostu podać kontrargumenty i rozbroić ją krok po kroku. I mam dla Ciebie rewelacyjny nawyk. Codziennie wieczorem zapisz jedną negatywną myśl z dnia. Chociaż jedną. Rozłóż ją na czynniki pierwsze. Znajdź fakty, które ją potwierdzają i które jej zaprzeczają. Potem napisz nową, bardziej wspierającą wersję. I zobaczysz, jak rano wstaniesz lżejszy, lżejsza i jakby ktoś ściągnął ci po prostu z pleców wielki worek kamieni. I tak naprawdę się poczujesz. To jest ta cała alchemia, to jest ta cała transformacja myśli. W ten sposób powstają zupełnie nowe ścież- ścieżki neuronowe w Twojej głowie i, i to jest ta cała magia, która się dzieje, jeśli chodzi o naszą nawet manifestację. Kolejny krok to zmień perspektywę. Kiedyś ktoś powiedział, że kiedy zmieniasz sposób patrzenia na rzeczy, rzeczy, na które patrzysz, zmieniają się. Więc Twoje myśli, które do tej pory się pojawiają w Twojej głowie, to jest tylko i wyłącznie historia. A najlepsze jest to, że możesz napisać jej nową, własną, świadomą, kolejną stronę właśnie w tym momencie. Więc śmiało możesz zmieniać tytuł kolejnego rozdziału. Możesz wybrać, co będzie dalej i możesz po prostu zmieniać historię i swoją tożsamość na temat siebie, co jest piękne. Po prostu to działa tak. Zmieniasz historię, zmieniasz swoje emocje. Zmieniasz perspektywę, to odzyskujesz moc. Zmieniasz cały filtr, to zmieniasz całe życie. I dam Ci teraz świetny przykład. Spóźniasz się do pracy, bo ktoś zajechał Ci drogę. Przychodzisz i opowiadasz wszystkim dramat, a zapominasz, że ktoś się na przykład do Ciebie uśmiechnął, że dotarłaś na czas, że nic złego się nie stało. Więc jedna wersja ta samej czynności Cię wykańcza, a druga daje Ci powera. I nie chodzi o to, żeby, wiecie, udawać, że coś się nie wydarzyło w ogóle, tylko chodzi o to, żeby po prostu spojrzeć na całość, że jestem tu, żyję, ktoś się do mnie uśmiechnął, ja się uśmiecham i dotarłam. I to jest proste połączenie i nagle wszystko zupełnie się zmienia. Więc to, jak Ty oprawisz całe swoje doświadczenie, całe swoje spóźnienie się, całą sytuację, to w tym momencie zmienia się wszystko. Możesz nadać temu negatywny wydźwięk, a możesz nadać temu pozytywny wydźwięk lub po prostu neutralny. Więc jeśli nazwiesz coś negatywnym, poczujesz się źle. A jeśli zobaczysz w danej sytuacji lekcję i siłę, coś wartościowego, to cię przetransformuje i doda ci powera. Więc to jest tak, nauka nie kłamie, zmiana perspektywy na trudne akcje naprawdę buduje ci psychiczną odporność i daje ci więcej luzu w głowie, co my oczywiście potrzebujemy. To nie jest żadne udawanie też, że problemu nie ma. Bo to jakbyś po prostu sama chwytała za kamerę w ten sposób i kręciła swój własny film, własny vlog, własne show, bo jest tak, że dwie osoby mogą przeżyć ten sam Armagedon, a jedna widzi tylko syf, a druga całkiem nowy start. I guess what, ok? Zgadnij co. To ty decydujesz, czy jesteś tą, która się poddaje, czy tą, która wstaje i mówi I'm a bad bitch i teraz moja kolej. I to żadna chora magia, tylko zwyczajna praktyka i za pierwszym razem gwarantuję, będzie dziwacznie, za piątym już lepiej, a po kilku miesiącach będziesz wręcz reframing queen, ok? Bad bitch, o której mówię Ci cały czas. I negatywne myśli, one przestaną Cię rozstawiać po kątach, co jest zajebiście ważne, bo Ty zaczniesz wtedy, jak to mogę powiedzieć, przeformatowywać jak komputer, ok? Na przykład ta osoba, która Cię nie doceniła, Możesz czuć się odrzucona, ale szczerze możesz pomyśleć, straciła zajebistą znajomą. Więc możesz się nad tym zastanawiać, głowić, um, smutać, ale tak naprawdę zapytaj sobie siebie, czy ja chcę być tutaj w pozycji ofiary, czy raczej chcę po prostu wziąć sprawę w swoje ręce i wiedzieć, że to ta osoba jest stratna zajebistą przyjaciółkę i znajomą. I po prostu chcę w tym odcinku Ci przekazać, że możesz zawsze zmieniać swoją perspektywę. Dosłownie możesz po prostu przełączyć kamerę w głowie i być swoim własnym bossem. Więc to jest tak, nie możesz wybrać, jak inni Cię po prostu postrzegają, ale zawsze możesz zdecydować, ile sama jesteś warta. I pamiętaj, Ty nie wymarzysz przeszłości, nie wymarzysz tego, co się wydarzyło kilka godzin temu lub kilka tygodni temu, ale możesz zawsze wybrać, jak to wpłynie na Twoją przyszłość i nie ogarniesz całego chaosu świata, nawet nie próbuj, ale możesz zawsze świadomie budować własny spokój, bo badania nawet pokazują, że regularne robienie rzeczy, które sprawiają Ci przyjemność, wyraźnie obniża poziom stresu i poziom lęku, a robienie tego, co kochasz, to nie jest luksus, to absolutny fundament zdrowia psychicznego. Więc poświęć dziś, proszę, te dziesięć piętnaście minut na coś, co naprawdę lubisz. Może to być kawa, książka, ogród, taniec, malowanie, cokolwiek Twoja dusza tak naprawdę kocha. Zwróć uwagę na swój nastrój przed i po. I pamiętaj, że Ty też możesz być tą osobą, bo to nie jest wrodzone, to się po prostu ćwiczy. My przychodzimy na ten świat, zostają nam programowane różne schematy przez rodziców, przez znajomych, przez całą społeczność, w której się gdzieś otaczamy, ale my możemy to umiejętnie transformować. Tylko weźmy się po prostu do roboty i nie udawajmy, że takie życie jest negatywne, bo może być naprawdę piękne i to zależy tylko i wyłącznie od nas, jeśli nie będziemy grać ofiary, jeśli nie będziemy chcieli szukać takiej, o Jezu, potwierdzenia i takiego, jeśli sobie tylko ponarzekam do koleżanki, jak ja mam źle, albo ona ponarzeka mi, a ja chcę odpowiedzieć tym, że żeby się nie poczuła gorzej, to też powiem, że u mnie jest źle, powiem o mojej sytuacji i w ten sposób nakręcamy non-stop siebie, bo chcemy się utożsamiać z tym bólem. Co nam to kurwa daje? Co nam to daje? Odbieracie sobie wtedy poczucie sprawczości i jakość waszego życia diametralnie spada. A tu nie o to nam chodzi, bo my musimy brać odpowiedzialność za swoje cholerne, zajebiste życie i chcemy działać, a nie tkwić w zamrożeniu, bo, bo reszta naszych znajomych, rodziny na przykład tak tkwi.
Nie musicie być tacy. Możecie budować swoją nową tożsamość i wznosić się na kolejne poziomy Waszych pragnień i manifestacji właśnie poprzez kontrolowanie tego, w jaki sposób myślicie o sobie i myślicie o świecie. Więc pamiętaj, że to jest Twój mózg, Twoje zasady i Twoje życie, więc bądź swoim własnym filtrem na to wszystko. I jeśli podobał Ci się ten odcinek, to proszę Cię, puść go dalej, zasubskrybuj, poleć znajomym, przyjaciółkom, przyjaciółce i bądź ze mną następnym razem tutaj. I jeśli naprawdę chcesz zmienić swoje życie, to pamiętaj, zacznij po prostu od głowy. Od głowy posłuchaj moich innych podcastów, rozmów z inspirującymi ludźmi na moim kanale. Macie tutaj link na pewno w opisie tego odcinka do odcinków z moimi gośćmi, bardzo inspirujący ludzie, oraz do odcinków solo, także serdecznie Cię zachęcam, bądź ze mną tutaj i pamiętaj, jestem zawsze po Twojej stronie i Twój mózg też jest, jeśli tylko będziesz wyłapywać te negatywne myśli i transformował je, analizował, ale nie wchodził w nie głęboko. Więc życzę Ci pięknego dnia, pięknego tygodnia i bądź po prostu uważny w tej swojej codzienności, rzeczywistości i łap te myśli. A jeśli chcesz się ze mną podzielić swoimi myślami lub masz jakieś pytania do mnie, to serdecznie zachęcam Cię do napisania do mnie po prostu na Instagramie. Ja bardzo chętnie zawsze odpisuję na Wasze wiadomości i mamy naprawdę fajny kontakt, fajną wspólną społeczność, więc jestem tu dla Ciebie. Pamiętaj. Wszystkiego naj! Bye!